Szczęść Boże. Ostatnio, co odpalę internet, tam jakieś nowe artykuły o księżach, najczęściej na jakiś negatywny temat, a to jakiś ksiądz zaczął się zajmować jakimś przemytem ludzi na granicy, a to jakiś ksiądz znowu kogoś skrzywdził, a to jakiś inny ksiądz okazuje się, że jakieś tam pieniądze defraudował. No i jak to czytam, to sobie myślę, masakra. Wygląda, że w tym kościele to już w ogóle nie ma jakichś normalnych księży. Tak nawiązując do wczorajszej Ewangelii, to o tych księżach na podstawie artykułu, to sobie myślę, no nie można by powiedzieć, że to jakieś stado owiec, tylko jak już, że ci wszyscy kapłani to jakieś stado czarnych owiec, a nawet baranów. I szukać to trzeba nie jakiejś owcy zaginionej, tylko normalnego księdza. Ale z drugiej strony, no myślę sobie, przecież no, na plebanii jest u nas kilku, jakoś nie kojarzę, żeby ktokolwiek był jakimś skandalistą, żeby komukolwiek groził jakiś wyrok, albo żeby no, nie chcieli robić tego, co robią dla Chrystusa. Tak myślę o tych księżach, których znam i też jakoś no, nie kojarzę, żeby ktoś tam poszedł na księdza z innego powodu niż powołanie. Tylko mam takie odczucie, że no, mało kto obecnie w to wierzy. I raczej niestety jest takie skojarzenie, że ksiądz to ten, który krzywdzi dzieci. I ostatnio też idę sobie w habicie, ktoś tam krzyczy o łowca dzieci. Też słyszałem od jednego księdza, że przygotowywał młodzież do bierzmowania, pytał jedną dziewczynę, totalnie nic nie wiedziała, w ogóle nie chodziła do kościoła, no i on jej mówi, no przykro mi, ale w tym roku nie będziesz bierzmowana. Na co ona odpowiedziała, albo mnie ksiądz przepuści, albo powiem, że mnie ksiądz molestował w tym pokoju. Jak ksiądz myśli? Komu uwierzą? Podobnie słyszałem o takiej kobiecie, która zakochała się w jednym z księży. No i zadzwoniła na plebanię, powiedziała, że coś się strasznego wydarzyło, że chyba umiera i bardzo prosi, żeby ten konkretny ksiądz do niej przyjechał z Komunią Świętą. Ksiądz przyjeżdża, wchodzi do mieszkania, ona tam w szlafroku siedzi i mówi: albo zrobisz to, co ci każę, albo zacznę krzyczeć, że mnie próbowałeś zgwałcić. No i ten ksiądz powiedział: okej, ale nie przy Panu Jezusie. I wyszedł z Najświętszym Sakramentem z mieszkania, ale potem już do niego nie wrócił. Takie historie niestety też się zdarzają.
Ale drodzy, nawet jeżeli w swojej parafii masz kogoś, kto naprawdę popełnił przestępstwo, masz księdza, który dla ciebie jest totalnie innym świadectwem, taką prawdziwą, czarną owcą albo wręcz baranem, to uwierz, nie wszyscy są tacy i być może już w parafii tuż obok znajdziesz kapłana, który naprawdę będzie chciał ci pomóc. Także drodzy, cokolwiek byście jeszcze o księżach nie usłyszeli, bądźcie pewni, że większość chce wam dawać Chrystusa i nie oddalajcie się od Boga, który czeka na was w sakramentach, w twoim albo w jakimkolwiek innym kościele. Tyle ode mnie. Dzięki wielkie dla wszystkich wspierających. Dzięki wam udało się tam opłacić sporo rzeczy na pielgrzymce, także dofinansować wyjazd dla młodzieży. Szczegółowe takie rozliczenie już tam wrzuciłem w poście. Także wielkie, wielkie dzięki. Odwdzięczam się modlitwą i raz w miesiącu Eucharystią. A teraz posłuchajcie jeszcze Piotra. Szczęść Boże.
Pójdę w trochę inną stronę. Takie ludzkie powiedzenie. Spieszmy się kochać ludzi, bo tak szybko odchodzą. Może doceniajmy to, co mamy. Teraz. To, co masz teraz. Wokół siebie rozejrzyj się i doceń. Ja też jestem człowiekiem, który chce naprawdę bardzo wiele. Przede mną jest naprawdę bardzo wiele do zrobienia. Ogrom. Ale pomyślcie o tym, co już macie. I w momencie, kiedy moglibyście to stracić, zgubić, nagle tracicie część siebie. Czujecie się niespokojni. Pomyślcie o tym, co macie dzisiaj. Bo jak to zgubicie, ciężko może być to znaleźć.